Dziś zabieram Was w miejsce jak z bajki, prawdziwy raj na ziemi. Jeśli marzycie o weekendzie z dala od miejskiego zgiełku, pełnym relaksu i bliskości z naturą, to miejsce jest dla Was idealne. Jedyne, o czym musicie pamiętać, to strój kąpielowy, o całą resztę już zadba obsługa. Kompleks termalny jest naprawdę ogromny, a jego największą atrakcją jest panoramiczny basen z zachwycającym widokiem na całą dolinę, położony w sercu Parku Narodowego Stelvio. Wyjątkowość tych term polega na tym, że są one całkowicie zanurzone w naturze. Aby przejść z jednego basenu do drugiego lub dotrzeć do różnych sal, trzeba poruszać się na świeżym powietrzu w szlafroku i kapciach dostarczonych przez obiekt, co sprawia, że całe doświadczenie staje się jeszcze bardziej autentyczne i magiczne. Wewnątrz znajduje się wiele stref relaksu z aromatycznymi zapachami, liczne sauny i łaźnie tureckie, a także grota solna. Można tu doświadczyć różnych rodzajów saun, od klasycznych fińskich po sauny z widokiem na dolinę. Dla miłośników głębokiego relaksu dostępne są również parowe groty termalne oraz wodospady z gorącą wodą. Absolutnym must have są rzymskie łaźnie z naturalnymi źródłami termalnymi. To prawdziwa podróż w czasie do starożytnych rytuałów kąpielowych, które od wieków znane są ze swoich zdrowych właściwości. Znajdujemy się w Cuci Terme Bagni Vecchi w Bormio, najbardziej malownicze termy we Włoszech. Znaliście już to miejsce? Dajcie znać w komentarzach. Zapiszcie ten reel na później i jeśli macie ochotę, zaobserwujcie mnie po więcej włoskich inspiracji.